Urwie coś, koniec. Patrz, ciągnie go, ciągnie go, patrz. Coś zapierdoli, czy nie? Nie zapierdoli, bo tak bokiem pójdzie ładnie.
Nie.
A, minimalnie tyle, kurwa! Ten... <laughs> Idą następni pod górę.
BMW zrezygnowało.
Ale tamten czeka, będzie skręcał. Nie ma co martwić.
Chodźcie, nagracie trochę.
Doświadczenie i do przodu.
Lepiej zjechać. Następni jadą, kurwa.
Ja pierdolę. Idą następni, zaraz będą tłukł. Lepiej odejść, bo giry połamią.
Jeszcze mam tylko 8 minut. Zobacz. Jeszcze mam 8 minut i na telefonie mam chyba z pół godziny do nagrania.
Ale kurwa.
Jest następny.
Ten napierdala, nic się nie sypie, kurwa.
Ryzykant? A, nie, idzie do przodu jak burza. Stoi? <laughs> Aparaty, kurczę. To są jajca dzisiaj.
Ale drogowcy jak zwykle nie zaskoczeni.
Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Ale mówiłem uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź! Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następnemu! O Jezus!
O jest.
A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? Ale źle stanął i go tłuką. Otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Kurwa mać.
Poobijali.
Teraz koniec jazdy.
Ostatniego pan cytuje.
Teraz to ja bym proponował zadzwonić na policję.
Ja chyba tak zadzwonię na policję, inaczej.
No tylko.
A gdzie miałem?
Gdzie no kupel dzwonił, to mówi, że za godzinę przyjadą dopiero.
Ja stałem przecież na chodniku, tutaj gdzie stałem, gdzie miałem się schować?
No widzi pan, co się dzieje.
Gdzie stałem schować?
No ale stał pan, widział pan, że Passat taki sam zrobił numer.
Ten nie wyjdzie teraz.
To była kwestia czasu, kiedy pana tak załatwił.
Mówię, że będą akcję brać, to tylko jeszcze postoimy, to tu jeszcze się dobiją.
Tu do słupka może. I tak nawet jak tam wystarczył, by
Ten nie wyjdzie.
Tak, to tylko kurwa. Kręć te filmy i cię do kroniki wysyłaj.
Gówno, tam nie podjedzie. <clears throat> Już widzę. Już stoi. Teraz jak zacząć mu gazować, to jest koniec gościa. Teraz poprzek i koniec. I na dół slip. Koniec. Tu niżej trzeba zejść. Koniec. Slip. Przypierdoli. Patrz, ten przypierdoli zaraz. Patrz, czy nie? Nie. Nie zaczepił. Bokiem idzie i koniec. Ale koło słupa poszedł minimalnie. Sygnał. Teraz tyłem idzie.
Odejdź, odejdź.
Ale idzie tyłem. Ostro idzie.
Ua.
Słup! Łup!
Nie.
Tak, masz szczęście.
O!
A ten słup to ma szczęście.
<laughs> Masz szczęście dzisiaj, tak.
Fartowny dzień.
Fartowny dzień.
No i tak, stoisz kurwa? No i ktoś zjeżdża z góry.
Teraz tak.
Ten sosek kurwa schowany.
Nie. Aj, patrz. Aj, jej, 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 jej. <laughs>
Daj to.
Tyle!
Daj mu. To zapałki?
No ale warsztaty dzisiaj będą miały roboty. Forsa. O, podejdzie. Stoi. Nie. Podszedł pod... Ale tam coś mu zjeżdża. Podejdzie tam. A co ten tak się rozpędził? Kurde, jak on zapieprza to. Wariat. A tu do góry idzie, kurde, biały.
Dobra.
Gdzie wuch? Kurwa, się rozpędziło. No. Już po hamulcach. Koniec. Patrz, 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 koniec. Teraz będzie akcja. Je! Patrz, jest, kurwa. Patrz, patrz. Nie uciekła, nie? Przypierdoli. Koniec, nie ucieknie, pa, je! Pa! Jest, kurwa, pierwsza, to. Widziałeś, mówi, nic nie będzie. Już jest. Kurwa.
<laughs> Trzeba było tam niżej lecieć szybko i to nagrać, jak przypieprzy.
Tak, bo tu trzeba na dole stać. A będę biegał, się wypieprzę i co?
Wiedziałem, że tak będzie. Musiało coś być. No przecież tu będę stał, to tu cały czas coś będzie, no.
Taka zła wybiegła.
Chuj tu zjeżdżała. Stoją we dwóch. Mocno? Koniec jazdy mają we dwóch.
Ten ucieka za czasu.
Zaraz temu Mercedesowi, kurczę. Nie, zjedzie tyłem.
Nie no, lekką obcierkę dostał, ale złotówka nie popuści.
Jedzie.
Jedzie ten.
O!
Lepiej odejść, bo na złotówę. Odejdźcie stamtąd! <laughs> Bo idzie na was! Patrz, patrz, patrz. Nie? Zatrzymał się. <laughs>
Jakby w Opelka albo w tego.
Ja.
Ale padacze.
<laughs> Komedia, panie.
Znowu zima drogowców za...